Strzelenie samobuja samo w sobie jest fatalnym uczuciem dla osoby, której to się zdarzyło, plus dla kibiców. Ale dostanie od swojego obrońcy takiego samobuja to już przewyższa wszystko. Cześć siemanko, ja jestem Zioberro i witam was w kolejnym meczu na podsłuchu. Maraton spotkań z rezerwami rozpoczęty, tym razem na celowniku Resovia Rzeszów, czyli rezerwy drugiej ligi. Ponownie mocne zrzuty i zapowiadający się ciężki mecz, więc rozpoczynamy go. Ale tak jak wam mówiłem tydzień temu, pora na wielki special z okazji 100 tysięcy subskrypcji. To już chyba oficjalnie mogę pokazać, za to jestem wam serdecznie wdzięczny i jeszcze raz naprawdę duże ukłony do was. A to, co jest dla was przygotowane, będziecie mieli na końcu odcinka, więc na razie miłego oglądania i widzimy się potem.
Czas duży. Czas, czas, jest dużo miejsca, dużo miejsca masz. Nie na stojąco! Brawo. Plecy!
W tej sytuacji muszę przyznać, że było to stanięcie na cwaniaka, ale tak mi się wydawało, że to będzie najlepsze. Nie miałem czasu, żeby wrócić na linię, więc zostałem i wyszło mi to na dobre.
Masz plecy. Czas. Jestem, puść! Czas. Jestem jeszcze, chodź. Pierwsza! Kurwa, tylko nie widzę. Brawo. Dobra. Brawo!
Trochę tam stanąłem na cwaniaka, jak mam być szczery, ale bałem się, że chłopa
Napiję.
Pierwsze sytuacje ze stałych fragmentów gry, ale nie za każdym razem one były udane. Albo faul, albo wszystko prosto w ręce bramkarza.
Czas! Czas! Źle.
Co prawda mogę powiedzieć, że niewykorzystane sytuacje lubią się mścić, ale w taki sposób to naprawdę bardzo boli. Takie bramki można wyciągać, ale te widły w taki sposób, ciaśniej się tego nie dało. No nie wiem jak to powiedzieć, ale początek meczu z taką bramką, wow.
Ja p***dolę. Misiek, mogłeś chyba do niego dojść. Tam wiem, że miałeś chłopa. Ale Sergiej go też odpuścił. Dawać go do góry! Ja p***dolę, ale wziął win. Mam! Mam! Jest krycha!
Może zdarza mi się, że mam pamięć złotej rybki, ale tą sytuację sobie przypominam i takie miałem déjà vu.
Kac. Kurwa, no przecież to było dobre podanie. Nie miksy, nie lanki. Teraz odskocz. Szary Michał jest! Czas! 16! To był chyba argument ten. Dal mi tu chłop Zatnij go, zatnij go. Czas! Jedź. Czas! Okej, sorry, ja pierdolę.
I kolejna rzecz, którą lubicie w tych odcinkach, czyli pytanie, czy tutaj był rzut karny, strzał i obrońca zwiększa swoją powierzchnię ciała, ale czy to nadaje się na rzut karny? Niby troszeczkę łokieć, niby coś, dajcie znać.
Zabiję. Czas! Czas!
A ta piłka, której się nikt nie spodziewał, była najlepszym pretekstem, żeby skończyć to wtedy główką, ale no my tak nie lubimy po prostu, nie lubimy na łatwiznę iść.
Mam moja! Mam, mam! Brawo. Mam, mam! Wronka, poczekaj. Wronka jest w porządku? Przeciężki będzie ten mecz. A bardzo dobrze, fajne są takie. Wejdź jeszcze do tej bramki najlepiej. O tym mówimy sobie cały czas w szatni, żeby uderzyć. Chłop bierze, uderza bramkę życia, a my nie możemy sobie, tylko musimy się wypieścić, lepiej w linii sobie jeszcze podać. A moja, super. Kurwa. Puść! Czas! Jestem! Patrz! Kurwa, je byłem. Graj! Jestem! Krycha, czas! Teraz!
Tytuł filmu zobowiązuje i teraz to macie. Dałem piłkę do schodzącego pomocnika, który chciał przerzucić na drugą stronę. Ona mu skoczyła i skończyło się tak, tak jak widzicie. Nie wiem, czy tutaj muszę coś mówić, ale lepszego samobuja w życiu chyba już nie dostanę.
O! Brona 16! Czas!
I w tym momencie mamy zakończenie pierwszej połowy. Przyznaję się, że jak to jest dostać najpiękniejszą i najgorszą bramkę w jednej połowie, no nie to jest to za piękne uczucie. Musimy się skupić, żeby jakkolwiek się odbudować i wejść w ten mecz od nowa.
Rozteganie się zaczyna. Jeszcze tego. Napiję. Nie za wolno, za szybko. Michał prawa. Mam! Jeszcze k***i ziemia. Rębi k***. To zero faulu. 16! Czekaj, Walker! Jestem Wronka! Czas! Duży czas, duży czas! Czas!
My musieliśmy się otworzyć troszeczkę bardziej, a Resovia to dobrze wykorzystała. Mój obrońca krzyczy mi, że czyści piłkę, ja wtedy się zawahałem, on przepuścił, bo myślał, że ja ją biorę, nic nie mówiąc, potem on nie wziął i stąd się bierze trzecia bramka.
Widziałem. Myślałem, że zdążysz pierwszy. Dlatego już leciałem.
Jedyne, co mogę dołożyć do tej bramki, to że takiej sytuacji nie powinno być.
Czas!
Powinienem po prostu pójść na nią agresywnie i nie patrzeć się na to i nie zaufać mojemu obrońcy, że on ją weźmie i wtedy mieć dosłownie czyste kapcie.
Na piłę.
W tej sytuacji akurat z daleka nie widziałem, ale tutaj moi koledzy też ubiegali się o rzut karny.
Ale który którego? Nie możemy dojść do żadnego strzału. Do takiego groźnego wsioto bramki. Wszystko to jest obok, albo ten bramkarz ma taką dotytki wyższą, niższą. Rośnie jest, chodź. Okej. Czas! Lewa! Czas! Ma moja! Czas!
Ale przecież jak miał niego inaczej spaść? Dookoła proponuję, żeby spadł. Nie ma... Krótki! Tak jest. Strzał celny w bramkę. Tak jest, moi drodzy, strzał celny w bramkę. Stojąco za bardzo, stojąco! Człowieku. Tu wrona, wiadomo gdzie. Mam moja! Czas! Duży! Ja. Jeszcze Dawid strzela. Tak dla waszej informacji, Dawid dopiero wrócił z kontuzji. I to jest jego pierwszy mecz, w sumie pierwszy trening jednocześnie. I uderza wolnego. I daje kasztanka. Trzech, czterech w polu karnym. I dobra interwencja obrońcy. Ale zastanowiłeś się, na krzyk teraz gwizdnąłeś. Nawet ci boczny nie podpowiadał. Czas! Jeszcze.
A tu fajnie widać, jak ta piłka się delikatnie odbija, mimo że to jest sztuczna murawa.
Czas!
Tak, teraz mi niektórzy powiedzą, że to tak się nie przyjmuje, ale zobaczcie sobie w pro piłce, że większość bramkarzy tak robi.
Przepraszam. Aj, mi uciekła spod nogi. Ja pierdolę, najniższy Adrian Sitek. Gol, moi drodzy, no kontaktowy fajnie, że chociaż też ten pressing chociaż dał jakieś owoce, można powiedzieć. Ale na razie na pewno wynik i w ogóle nie cieszy.
A jeżeli chodzi o tą sytuację, to teraz skupcie się dokładnie od momentu faulu, co się właśnie wydarzyło.
Nie ma opcji! Myślałem, że w niego trafi.
Tak, to co widzicie, mieliśmy przewagę w polu karnym, mogliśmy z tego strzelić jeszcze bramkę kontaktową, a pan sędzia podyktował spalonego po tym, jak obrońca jest praktycznie na linii końcowej.
Sędzio, ale on tam leżał! I on leży w boisku! Sędzio chyba nie. On leżał w boisku. Ale kartka powinna być anulowana, co nie? Co teraz jest? Cofnął kartkę czy nie? Czy zostawił? Pokaż mi.
Ja. Moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. No tam bardzo mogliśmy dodać strzelić to na 2-3, może by się inaczej te ostatnie minuty ułożyły. No ale chłopaki byli lepsi. Dajcie znać, który był najlepszy moment z tego meczu. Widzimy się w kolejnym odcinku. Yo!
Tak jak wam obiecałem, wielki special z okazji tych 100 tysięcy. Ja o was nie zapominam. Także zacznijmy po prostu od wymienienia, co możecie zgarnąć. Trzy koszulki z moim podpisem, które pewnie dostaniecie w takim boksie. Tu już jest jedna przygotowana i czekam w sumie na jednego z odbiorców. Następnie dokładam personalizowany dla mnie zestaw ochraniaczy, który również dostaniecie dziś z moim podpisem. Jest w full secie, w którym miałem grać na Ronaldinho Show, jest niedotykany, także mam nadzieję, że komuś z Was posłuży. A z racji tego, że to Wy pomogliście mi się tam dostać, również dokładam zestaw koszulki i bluzy lifestyle'owej, którym również dobrze możecie się prezentować, ale już bardziej po domowemu. I na koniec myślę, że dwie najmocniejsze rzeczy, czyli jedna to jest piłka. Myślicie sobie, ok, co to za piłka? Jest to piłka z podpisami legend oraz paru zawodników z meczu legend, w którym również wziąłem udział dzięki Wam. Z tego co dobrze pamiętam, jest tu autograf Luisa Garcia i Karagunisa, także myślę, że bardzo fajna. I oczywiście nie mogło zabraknąć czegoś w klimacie bramkarskim, czyli jedna para rękawic, ale to już oczywiście będzie do ustalenia ze zwycięzcą, który w zależności jaki będzie miał oczywiście rozmiar ręki. Naprawdę ta pula prezentów jest fenomenalna. A teraz co musicie zrobić? Ogólnie oczywiście musicie followować na mnie na każdym profilu. Instagram, TikTok, YouTube, oczywiście to jest obowiązkowe. Dodatkowo wejść w TikToka, który jest w przypiętym pierwszym komentarzu. Jest to TikTok, w którym ubiegam się o nagrywki z Marcinem Bułką i to również tylko wy możecie mi tam pomóc, także oczywiście musicie to jego polajkować i napisać tam w komentarzu, że jesteście z ostatniego meczu na podsłuchu. I na koniec, żebym wiedział, że wszystko zrobiliście, musicie pod tym filmem napisać w komentarzu gotowe ziobi i w tym momencie bierzecie udział w rozdaniu. A jeżeli chodzi o datę końcową, kiedy wybiorę zwycięzców, będzie to 13 lipca i oczywiście Was poinformuję o tym filmie oraz oczywiście na moich socialach, ponieważ będę musiał zweryfikować, czy naprawdę wszystko to zrobiliście. Ja Wam jeszcze raz dziękuję, bo to wszystko Wasza robota i oczywiście życzę każdemu powodzenia, a my widzimy się w kolejnym odcinku na tym kanale. Siemano!